Siemano, siemano, z tej strony Makasyn. My jesteśmy w trzeciej części, ostatniej części tej historii w Battlefieldzie 1, czyli ostatecznej jakby ten. Z przypomnienia skończyliśmy w tym miejscu. Musimy zniszczyć taki osmański statek, taki żelazny. I będziemy go tutaj załatwiali, więc no. Mamy bardziej takie karabiny, jakieś bomby tutaj widzę, że mamy. No i tak jakoś sobie ten, nie? A teraz musimy zniszczyć te takie pojazdy, co są zaznaczone tutaj. To jest ta cała filozofia tego. Myślę, że zaczniemy od tamtego tego, bo to od razu jest broń, to coś może się znaleźć. Tylko że tam jest trzech kandydatów. Mogę się schować tutaj? Chyba tak. Yo. Stary, na spokojnie, nikogo tu nie ma. Nie, to już mamy, okej? No idź sobie, no, idź sobie. Przecież nie widzisz, że mnie tu nie ma. Szybka bomba i do domu, tylko że tam mnie widzą chyba. Znaczy nie widzą, ale podejrzewają, że coś się dzieje. Więc może lepiej być tutaj chwilę. Ej, to może być spoko na teraz. Ja sobie tylko na teraz wezmę. To będzie spoko pomysł, żeby tego używać na razie. No to szybka akcja, nie? I trzech leży. O Jezus. Co ja robię? No to nieźle, no to nieźle. Polecam. Ja tu chcę po cichu sobie ich pozabijać, a nie trafiam. Oczywiście. Zawsze tak jest.
Wow, wow. Spokojnie. Zginę. Na początku odcinka zginę, na stówę. Właśnie, jak mówiłem, niektóre odcinki będą łatwe, niektóre trudne jak ten. Bo ten odcinek jest trudny i to widać. Kurde, cała armia ich jest. Zginę czy nie? Jakieś czołgi, co tu się dzieje? Dziko. Schowaj się. Nie za fajnie, nie za fajnie. Lecz się. No lecz się, no proszę cię. Nie leczy się. Zginę. Na stówę. Ja nie wiem. Początek odcinka, a ja ginę. Tak jak mówiłem, niektóre po prostu części będą trudniejsze, a niektóre łatwiejsze. A ta wygląda na trudniejszą. Ciekawi mnie, jak będziemy rozwalali ten statek, tak jak sobie poradzę. Też statek, pociąg.
Mówi się, że gdy człowiek planuje, Pan Bóg się śmieje. Okazało się, że w osadzie, gdzie zamierzaliśmy urządzić zasadzkę na pociąg, roi się od żołnierzy wroga. Aby móc podłożyć ładunki, musieliśmy ich najpierw zneutralizować.
Najpierw idziemy tam. To był dobry plan. I to jeszcze się udało. Tu obojętnie, co właściwie nawet mógł zamienić. Pozaznaczam ich sobie, bo w poprzednim odcinku odkryliśmy, że można sobie takich zaznaczać, co strasznie upraszcza życie. Przytrzymaj... Nie. O Jezus Maria. No i mnie już widzą. No jakby inaczej, no jakby. Jak ja drugi raz z rzędu zginę, to się chyba załamię, nie? O Jezus, strzeli we mnie.
Ja nie wiem, ja nie wiem. Coś ze mną się dzisiaj dzieje, czy coś takiego? Nie, nie, na spokojnie. Spróbujmy to inaczej rozegrać może. Na przykład przeczekać trochę, może pójść drugą stroną, czy coś takiego.
Mówi się, że gdy człowiek planuje, Pan Bóg się śmieje.
I może
Okazało się, że w osadzie, gdzie zamierzaliśmy urządzić zasadzkę na pociąg, roi się od żołnierzy wroga. Aby móc podłożyć ładunki, musieliśmy ich najpierw zneutralizować.
mi się wydaje, że zrobimy tak, że najpierw poczekamy, aż oni się jakoś rozejdą, ci żołnierze, a potem podłożymy te ładunki pod cichu. Tak, tak, to będzie dobry pomysł. I ich jakby wysadzimy i wtedy dopiero jakoś zaczniemy działać na poważnie. Poczekajmy sobie tutaj, bo tutaj jest chyba taka safe strefa trochę. Nie wiem, tak średnio to działa, ale no... Zawsze to zaznacza, nie? Przynajmniej. I tam jest ten moździerz, kurde. Jakbym się do niego dorwał, ajajaj. 50 razy łatwiej by było. No ale tam jest dwóch kandydatów. Tam jest ta cicha snajperka. Jakbym się do niej... To był zły pomysł. Na stówę. On tu przyjdzie? No a jakby inaczej, kolego. Ich lepiej może nie będę zabijał. Tak, tak, tak. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Dobra. I teraz to chyba dobrze rozegraliśmy.
Nie możemy się im dać dotrzeć do moździerza, bo wtedy będę miał większą lipę. O ile to w ogóle jest możliwe. Ucieknijmy, ucieknijmy, na spokojnie, na spokojnie. Tak, bardzo spokojnie, wiem. Mamy czas na przeładowywanie broni. Dobra, ja strzelam z karabinu. Jaki to ma odrzut? Dobra, on będzie strzelał, więc ja się będę przemieszczał. On pewnie zaraz tutaj gdzieś strzeli. No właśnie. I ja go zabiję, okej. Gdzie oni są? Dobra. Chyba nie zginęliśmy. Jeszcze. Co nie ukrywam, że będzie bardzo możliwe. Ale mam full skupienie, nie? Chyba nie, dawno się tak nie skupiłem, naprawdę. To jest on opancerzony, super! A jakbym... Nie, nie mam. No to robię tak. Jeden. I drugi. Tak. Ukryję się gdzieś.
Po co się? Po co się? I tego mogę nawet... Nie dorzucę. A nie dorzucę. Jest, dobra. Zadanie wykonane. Mamy to. I co teraz? Co teraz? Oczyść wioskę z wrogów. Czyli tylko tam wróg został. Dobra. Czyli musimy go zabić. I będziemy mieli chyba wszystkich. To w niego rzucimy sobie granatem. Trzymaj! Nie zadziałało na siebie, fajnie. A jednak zadziałało.
Gdy Zara oczyściła osadę, mogliśmy zastawić pułapkę na nadjeżdżający pociąg.
Teraz się będzie dopiero działo. No, teraz będzie mocno. Yo! Co za wojna! Musimy pociąg zniszczyć? Ten wielki? Strzelam w niego. Nawalaj. Dobra. Czy zginąłem? No nie gadaj, że ja będę na hita ginął teraz od nich. To będzie trudne. To będzie trudne. Chyba najtrudniejszy odcinek, naprawdę. Co ja robię? To w ogóle coś zadaje? Chyba ta, ale to bardzo mało. Trzymaj granat w ogóle, to nic nie zadało prawie. Dobra, jeden hit. Jeden hit i uciekam. Tak, teraz tutaj jeden hit.
No wyszłem z tego, no wyszłem, no kurde. To będzie ciężkie. Jak to załatwić go teraz? No trzeba będzie bardzo mieć dobry refleks na to. Może podejdę do niego i zacznę rzucać trochę granatami może? Coś takiego? Nie wiem. Nie, dobra, co ja zrobiłem? Myślałem, że będę miał widok na to i będę mógł strzelać. No, mhm. Gratulacje. Leci to na mnie. Nie leci. Walnij to, proszę. Trzeba z tych działek w nie. Nie. Gdzie on jest? On tam jest. Nie za fajnie, nie za fajnie. Dobra. Spróbuję w nich strzelić i trafić, najważniejsze. Dobra. Dobra, 1/4 HP już miałem zadaną. To dobrze. Ale mam jakąś, nie wiem co mam. Ja ich trafię stąd? Nie trafię. Chciałbym ich tutaj wyeliminować, ale... Wow, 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 dziko. Kurde, nie wiem, z jakiego działka strzelać, bo ich jest tu bardzo dużo, a jak mi się rozwali to działko, to ogólnie mnie nie ma, nie? Wyjść. Wyjdź! Dobra, nieźle. Bardzo fajna gra, bardzo fajna gra, polecam.
Wow, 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 wow! Wyciąć to! Muszę się jakoś nauczyć tutaj biegania pomiędzy nimi, bo... Super! Tamto ma 1 HP. To w ogóle to zadaje? Chyba nie. Chyba muszę wytoczyć grubszą artylerię. Tak. Ale jakoś trudno będzie to zrobić, bo tutaj są ci. Chodź tu. Oj. Leży, dobra. Kurde, jest ciężko, jest ciężko, nie powiem, że nie. Rzucaj w nich. To jest teraz ważne. Mam mało życia, to jest minus. Trafię? No nie trafię w nich, nie ma szans. Nie mam w ogóle amunicji, dosłownie. Nie. Muszę się skupić, bo średnio mam co zrobić. No strzelę, no strzelę. Ryzykownie, ale strzelę. Przecież on nawet nie stracił połowy HP, a ja już nie mam prawie w ogóle wieżyczek. Dosłownie zobacz, co tu się dzieje. Gratuluję. Dynamit, super. Ja chcę broń palną. Nie wiem, co to jest, nawet biorę to. A to jest takie, co się dopiero jak leży. Kurde, to jest słabe.
Dobra, to jest tak wolne. Oj, to dużo zadaje. Oj, dobra, to jest mega mocne. Myślałem, że to jest słabe, bo to trzeba leżeć. Ja myślałem, że ja to na luzie będę stosował, a to jest przepotężne na ten czołg. Dosłownie zobaczcie, ile ja tym zadaję. To jest takie przenośne działko. Dobra. Jest ciężko, nie ukrywam. Dobra, oni już mają mało HP i to bardzo. Znaczy może nie tak bardzo, ale no. Już mają bardzo mało. To znaczy mało, mało, no nie wiem. Dobra, co ja robię? Gdzie jestem? Jeszcze tam dojść do góry. Dobra. Ich już prawie nie ma. No nie, no nie, no biegnij, kolego. Już nawalaj czymkolwiek. Mamy to. Już rzucam jakimiś tymi granatami w ogóle. Jupi.
Zemsta może być słodka lub gorzka. Jak smakuje twoja, Zaro? I masz rację, trzeba działać na większą skalę. Dwa słowa, kanał Sueski. Powiedz, znasz się na okrętach?
A, sorry, nie wczytałem wam.
T. Lawrence pozostaje postacią kontrowersyjną, a wojna o ropę trwa po dziś dzień. No nie, to fajnie. To będzie chyba koniec z... Tak, to jest koniec tego opowiadania. No i to jest wszystko. Ja się może się nie jeszcze pożegnam, bo chciałem się was poprosić, żebyście napisali jakby jaką tą historię mam następną zrobić. Czy Błoto i krew, czy Wysoko postawieni znajomi, czy Avanti Saviola, czy Goniec. Mi się wydaje, że jak już zaczęliśmy od tyłu, to myślę, że zrobię tego gońca. Ale no, jak uważacie? Jak uważacie? Ogólnie to będzie na tyle z tego odcinka. No i tak, ja się z wami żegnam. Do widzenia.